To nie chce mi się, zaplątało mi się nóż.
No to musisz kombinować, żeby się odplątać. A jak Milena? Dajesz radę?
Tak.
Super.
Nie? Nie u mnie to ścież.
Co?
To ścież. Ty nie umiesz tak, tata?
Nie umiem.
To tak.
Nie dałbym rady tak. A ty to jesteś zwinna, nieźle. No Milenka, do przodu. No. O, super.
Ja lubię tak.
No trzeba kombinować. Musisz chyba kucnąć. No, trzeba kombinować. Trochę trzeba się...
Ja teraz jak idziesz?
No super, że długo przeszłaś, dużo. A Eliska, co teraz?
Co teraz? Ja siedzę prosto do hutawki.
Prosto do huśtawki? No super.